Wydostaliśmy się z Augustowa. Tam nas napierał straszny deszcz, było bardzo zimno. Uciekliśmy w stronę Sokółki. Jesteśmy teraz w miejscowości wsi Suchodolina. Jest tu pomnik przyrody. Duże, niesamowicie drzewo. Z tego, co mówią tu lokalni ludzie, to drzewo ma około 300 lat. Jest w nim kapliczka. O, tak to drzewko wygląda. No i jeszcze jedną ciekawostką, jaką nam tu powiedziano, w tej miejscowości, właściwie wsi Suchodolina, powstała polska kolenda Bóg się rodzi. Stąd jest około 30 km do Sokółki. We wsi są jeszcze stare chatki, no ale asfalt już jest zrobiony. Także napieramy w stronę Sokółki, a później Bohoniki, meczet. No i dalej, dalej, dalej. Zobaczymy, jak pogoda nam pozwoli, no bo niestety z Augustowa nas wygoniła. Niebo jest coraz brzydsze. Cieszy mnie tylko jedna rzecz, że w kierunku mniej więcej Sokółki, czyli tam, to niebo nie jest takie tragiczne. Także za chwilę się stąd zwijamy i lecimy dalej. Przyjechałem tu z ciekawości, żeby to drzewo zobaczyć, ponieważ na YouTubie oglądałem jakiś film ludzi tutaj, którzy mieszkają i podróżują motocyklami po okolicy. Oni pokazują różne takie dziwne ciekawostki. Także postanowiłem skorzystać i przejazdem podjechać tutaj i zobaczyć. Właśnie przed chwilą usłyszałem historię tej Matki Boskiej. Ona przywędrowała tu przed II wojną światową z Grodna i pani nam to opowiadała, że tutaj stał obok dom i w czasie II wojny światowej przychodzili tędy Niemcy, no i palili domy po kolei. Podeszli tutaj i przystanęli i tego domu, który stał przy tej figurce, nie podpalili. Jakoś tak nie wiadomo, czy Matka Boska ochroniła ten dom, czy nie. Poszli i zapalili następny. Taką historię właśnie nam pani tutaj przekazała.
I po prostu chciałem wam też to dalej podać. Pani mówi, że to drzewo ma między 300 a 340 lat, także tak to wygląda. Także jedziemy sobie dalej. Myślałem, że to już koniec tej opowieści tutaj z Suchodoliny, no ale jeszcze postanowiłem wam przekazać to, co się od pani tutaj dowiedziałem o tej przepięknej lipie.